MAURIK'S Liu. Jest tegoroczną wicemistrzynią Polski w kategorii A dwa. Zdobyła też złoty medal Mistrzostw Pomorza, wicemistrzostwo Polski Północnej. W zeszłym tygodniu brała udział w zawodach C S I O Young Stars w Sopocie. I tam w konkursie drużynowym na wzór Pucharu Narodów zajęła miejsce drugie. Jest liderką rankingu P Z J w kategorii A dwa. No i na razie wszyscy pokonują ten parkur bezbłędnie. Trzeci przejazd i trzeci na zero.